Kolejnym giveawayem będzie kolagen.
I po prostu rozdrabniam mu na górę serka homogenizowanego.
Good morning, sunshine!
Robić? Będziemy jeść.
Po co ja liczę w ogóle kalorie? I też wiem, że na przykład dzięki temu właśnie idealnie ja mogę być ubrana i mały może być ubrany i ja nie muszę go dodatkowo ubierać. Hej, hi, hello kochani wspaniali. Mamy nadzieję, że u Was wszystko dobrze. Dzisiejszy vlog zaczynamy małą motywacją do ćwiczenia, bo znalazłam kolejny bardzo fajny kanał, jeżeli chodzi o treningi oczywiście na YouTubie. To jest dziewczyna, która nazywa się Growing Ananas. Ćwiczyłam z nią praktycznie calutki tydzień i bardzo lubię jej ćwiczenia ze względu na to, że ona wszystkie treningi jak ma, to w żadnym treningu dane ćwiczenie nie powtarza się kilka razy. Wszystkie ćwiczenia, jakie ćwiczycie w ciągu 30-minutowego treningu na przykład, to są różne ćwiczenia. Każde ćwiczenie jest po prostu inne. I to też jest bardzo fajne, bo to przełamuje tak troszeczkę nudę. I pomimo tego, że ta dziewczyna prowadzi te treningi po angielsku, to totalnie się tym nie musicie przejmować, bo w tle idzie tylko i wyłącznie muzyka. Tam jakieś napisy się pojawiają tylko po angielsku, ale ona wszystko dokładnie pokazuje, więc tym się totalnie nie musicie przejmować, jeżeli języka angielskiego nie znacie. Większość tych ćwiczeń jest taka dosyć bardzo intensywna, taka średnio zaawansowana bym powiedziała, ale spokojnie, jeżeli zaczynacie swoją przygodę z jakimiś treningami, albo właśnie z ćwiczeniami, albo z jakąś aktywnością fizyczną, to możecie je wykonywać, tylko po prostu wykonujcie mniejszą ilość, jakby mniejszy czas tych ćwiczeń i dacie sobie radę. I też będziecie widzieć, jak będziecie wykonywać te ćwiczenia systematycznie, że z czasem będziecie w stanie wykonywać je dłużej. Przez dłuższą ilość czasu, aż dojdziecie do takiego momentu, że będziecie w stanie wykonać to ćwiczenie przez cały czas danego ćwiczenia. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe, bo przy każdym treningu pokazuje się taki zegar, przez jaki czas trzeba wykonywać dane ćwiczenie, więc po prostu wykonujcie ćwiczenie jak najdłużej, jak tylko możecie. Ja bardzo często mam właśnie zrobione tak, że mam włączony ten trening na telefonie, kładę sobie ten trening tam na gramofon i w tle mi idzie Dzień Dobry TVN. To znaczy tak naprawdę na odwrót, bo to idzie mi w tle, bo tutaj nie mam głosu włączonego, a Dzień Dobry TVN sobie idzie, dzięki temu też ten czas mi się tak bardzo nie dłuży i milej i fajniej spędzam jakby ten czas ćwicząc. Co się śmiejesz? Więc dzisiaj był trening na pośladki, a jutro yoga. Wow, ale słońce!
Mały mi zasnął, więc mam czas teraz na to, żeby nadrobić kilka rzeczy. Wybaczcie, że w ostatnim vlogu albo w przedostatnim vlogu powinnam Wam dać znać odnośnie kolejnego zwycięzcy z giveawaya, które jest rozlosowywane raz w miesiącu spośród wszystkich naszych patronów. I tym razem nasze giveaway, które było żelem do mycia ciała i włosów z firmy Mustela, a także książka, gdzie śpiewają raki, to giveaway leci do Karoliny Wolskiej, więc kochana, gratuluję Ci serdecznie, będę z Tobą w ścisłym kontakcie, jak to ja zawsze mówię, żeby pozyskać Twoje dane. Jeszcze jedna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, jest to moja recenzja dotycząca tego olejku z firmy Khadi na porost włosów. Nie mam teraz w tym momencie opakowania tych tabletek, które stosuję z firmy Kerabion, bo zawsze po prostu te opakowania wyrzucam, ale wkleję w tym momencie zdjęcie tych tabletek, które widziałyście już na moim kanale, które Wam pokazywałam, których już recenzję raz chyba robiłam, a teraz będzie druga recenzja i ta recenzja będzie po jakim okresie czasu? Już tutaj patrzę. Olejek zaczęłam stosować we wrześniu, 16 września, więc to jest praktycznie pół roku stosowania, a dodatkowo jeszcze po 2 miesiącach dodałam stosowanie od wewnątrz mojego organizmu, mianowicie właśnie w formie tych tabletek z firmy Kerabion i Wam normalnie mogę powiedzieć, jestem z tego bardzo zadowolona. Ilość moich włosków, które mi odrasta, bo ta linia u mnie była jakby najgorsza i zaraz Wam wrzucę na pewno porównanie, jak to wyglądało pół roku temu, a jak to wygląda w tym momencie u mnie teraz, bo ilość włosków takich odrośniętych możecie zobaczyć. To wszystko, co tutaj widać, to nie jest dlatego, że widać to przez to, że mam kręcone włosy i one mi odstają od głowy, tylko to wszystko to jest odrost. To wszystko to są króciutkie włoski. Teraz je właśnie podważyłam do góry. Wszyściutko to są króciutkie włoski, które zaczęły mi właśnie odrastać. I centralnie mam tutaj wzdłuż całej mojej linii włosów same takie króciutkie włoski. I też wyczuwam palcami, jak dotykam swoją głowę, że te króciutkie włoski są centralnie na całej mojej głowie. Więc działa i będę nadal to stosować, więc jestem z tego bardzo zadowolona i na pewno Wam w tym momencie mogę to polecić, bo zostało to przeze mnie przetestowane, sprawdzone i są tego rezultaty. Więc jeżeli zmagacie się po ciąży, ale oczywiście wypadanie włosów niekoniecznie jest związane zawsze z ciążą, wypadaniem włosów, to bardzo Wam polecę ten właśnie zestaw.
Olejek z firmy Khadi plus te tabletki z firmy Kerabion. I teraz jak mały śpi, to wykorzystam ten fakt i zejdę na dół do kuchni i przygotuję mu jedzonko. Od jakichś 2 tygodni mały raz dostaje kaszkę z musem jabłkowo-bananowym, a raz dostaje właśnie serek homogenizowany o smaku waniliowym, więc to ma na zmianę. I do serka homogenizowanego, tak samo jak do tego musu razem z kaszą, rozdrabniam mu krakersy na górę albo paluszki, żeby miał też taki efekt chrupkości, żeby to nie było takie, wiecie, żeby to nie było tylko i wyłącznie takie papkowate, żeby coś po prostu w tym w środku było. A widzę po nim, że on chyba tak samo będzie miał jak ja, że będzie lubiał te rzeczy, które są chrupiące.
I po prostu rozdrabniam mu na górę serka homogenizowanego.
Obudził się idealnie na jedzenie. Morning! Good morning, sunshine! Hello! Mam jedzonko gotowe już?
Podaj. Raz. Dwa. Okej, robimy pstryk. Nogi do góry, pstryk. Co będziemy robić? Jak wjeżdża tacka, to co będziemy robić? Będziemy jeść. Dokładnie.
Jak wasze dziecko jest niecierpliwe przed jedzeniem, bo zostaje już wsadzone
Proszę.
do swojego krzesełka, to właśnie idealnym rozwiązaniem są paluszki. Paluszki, krakersy albo jakieś chrupki, coś, co on może mieć w swojej własnej rące, coś, czym się może właśnie zająć, jest idealne.
Mogę? Tak.
Ten kubraczek mamy jeden i nie pierzemy go codziennie w pralce, tylko ja pod koniec dnia po prostu go przepieram tak ręcznie i odkładam na kaloryfer, żeby wyschło.
Serek wyzerowany. Mały teraz będzie mógł się zająć sam jedzeniem swojego pomarańczka. Ja dopijam kawkę. A skoro mówimy teraz o jedzeniu, to pozostańmy na chwileczkę jeszcze w temacie diety. Małe normalnie tak rozkosznie je tego pomarańcza, tak wcinasz, jakby cię normalnie ktoś gonił. Ale to dobrze. Pozostańmy jeszcze na chwileczkę w temacie diety, bo zostałam zapytana o to, po co ja liczę w ogóle kalorie i czemu to robię. I z tymi kaloriami, z tym liczeniem kalorii to jest tak, jeżeli nie sprawia Ci to trudności, jeżeli nie przeszkadza Ci to w swoim własnym życiu, dotychczasowym życiu, w życiu po prostu jakie prowadzisz, to ja nie widzę przeszkód, żeby liczyć kalorie. Tym bardziej, że ja nie robię tego gram do grama, nie liczę już wszystkiego idealnie i dokładnie. Robiłam tak na początku, ale teraz po prostu z doświadczeniem wiem czasami mniej więcej co ile waży i nie muszę tego wkładać nawet na wagę. I też wiem, że na przykład pomalutku. Żyj, kochanie, żyj, pomalutku, pomarańcz ci nigdzie nie ucieknie. Zgubiłam wątek i zaraz mi jeszcze bateria padnie. Jeżeli dieta, którą chcesz stosować, ma przeszkadzać w twoim życiu, ma na ciebie zły wpływ psychiczny, to nie powinnaś jej stosować. Ważne, jaki typ diety to jest, czy jakieś keto, czy śródziemnomorska, czy paleo, czy wysokowęglowodanowa, czy niskowęglowodanowa. Naprawdę, najważniejsze jest to, żeby znaleźć dietę, która pasuje Tobie i nie przeszkadza Ci w życiu. Ja na samym początku, o tutaj chyba skończyłam, jak zaczęłam stosować tą dietę, którą jest właśnie liczenie kalorii, raczej to nie jest w ogóle dieta, tylko po prostu ja liczę kalorie i to jest mój taki styl bycia. To robiłam to dokładnie, robiłam to co do grama, ważyłam na przykład mleko, które wkładam do swojej kawy, ale teraz po prostu z doświadczenia już wiem mniej więcej co, jak mogę robić i nie muszę tego ważyć. Więc jeżeli Wy macie taką ochotę, jeżeli Wy macie taką determinację i jeżeli lubicie matematykę i macie bzika trochę na tym punkcie, tak jak właśnie ja, bo ja uwielbiam na przykład wprowadzać to do kalkulatora kalorii i przeliczać te wszystkie rzeczy. Dla mnie matematyka zawsze była czymś takim fascynującym. Uwielbiałam dodawać, odejmować. Ogólnie lubiłam bardzo pracować na cyfrach, dlatego to lubię robić. I mi to po prostu nie przeszkadza w życiu. Najważniejsze jest po prostu to, żeby w życiu robić to, co pasuje Wam i nie przejmować się opinią innych osób. Więc jeżeli ktoś chce iść na dietę keto, najpierw spróbuj, a potem będziesz wiedział albo wiedziała, czy będziesz w stanie to utrzymać przez dłuższy okres w swoim życiu. Bo naprawdę dieta keto według mnie na przykład osobiście, dla kogoś, kto lubi chrupać i lubi chrupać węglowodany, to dieta keto jest, no normalnie, nie wiem, mogłabym zrobić takie wyzwanie i zrobić ją przez tydzień, ale myślę, że ten tydzień, myślę, że drugi dzień już by był po prostu tragiczny dla mnie, bo ja zbyt bardzo lubię węglowodany. Nie mogłabym tak pozbyć się ich ze swojego życia.
Ja już z dietami też przeszłam i eksperymentowałam naprawdę z dużą ilością diet. Jakbyście mnie znali wcześniej, to byście o tym wiedzieli. I jakbym to upubliczniała we vlogach, to byście również o tym wiedzieli. Ale tego wtedy nie robiłam. Robię to dopiero teraz. A teraz wiem, co pasuje mnie i mojemu stylowi życia. Dlatego najważniejsze. Rób swoje, kochana. Jej, cały pomarańcz zjedzony. Cały pomarańcz na całej buzi.
Eventually, what goes up must come down. Hearts so good for us when you swore your love on the upper path. Oh, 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 oh. Will the names regret the purposes? I'm wondering, do you still go there? Oh, oh, oh.
Strasznie szybko to minęło. Ja staram się ćwiczyć tak 5 razy w tygodniu po 30 minut. Zazwyczaj wybieram sobie właśnie takie treningi 30-minutowe. I ostatnio wprowadziłam sobie do takiego mojego tygodniowego planu ćwiczeń jogę. Bo joga oprócz tego, że ćwiczy Twoje ciało, wzmacnia Twoje ciało, rozciąga Twoje ciało, co w jodze jest właśnie najważniejsze, ale oprócz tego Cię właśnie uspokaja od środka, bo wszystkie ćwiczenia, które się wykonuje, to zazwyczaj są wykonywane one powoli, spokojnie, dokładnie. To nie chodzi o to, żeby Twoje serce biło jak najszybciej, żeby spalało jak najwięcej kalorii. To chodzi o to w jodze, żeby się właśnie wyciszyć, uspokoić i przy okazji poćwiczyć, rozluźnić. A drugą rzeczą, która Cię uspokaja, jest medytacja. To są takie dwie rzeczy, które na pewno chcę utrzymać w swoim życiu, bo są mi one konieczne wręcz bym powiedziała. Ze względu na to, że ja strasznie się śpieszę. Zauważyłam to po ostatnich, również w vlogach, jak dla Was nakręcam, jak je edytuję i montuję, że ja strasznie się śpieszę. Wszystko po prostu robię na szybko. Widzę, ile rzeczy mam do zrobienia, ile rzeczy sobie sama planuję, żeby je zrobić i później wykonać. I potem latam tu i tam, biegam po schodach i to na pewno nie wpływa na mnie zbyt dobrze. Więc w swoim życiu chcę zwolnić i to sobie uświadamiam codziennie rano. Zwolnij, kobieto. Jak zaczynam robić coś szybciej i szybciej i szybciej i zaczynam biegać, to mówię sobie wewnętrznie do swojej własnej głowy: zwolnij, spowolnij, nigdzie ci się nie śpieszy. Moje życie też toczy się tu i teraz. A też zauważyłam, że jakoś to życie z dnia na dzień przyspiesza.
I ja nie zauważam niektórych rzeczy, przez to właśnie, że się śpieszę, że jestem skupiona na tym, na czym nie powinnam być. Albo nie cieszę się z tych rzeczy, które wykonuję. Jak na przykład pamiętam składanie prania, albo właśnie zawieszanie prania, albo sprzątanie sprawiało mi przyjemność, bo robiłam to na spokojnie. To z oczywistych względów, o których wszystkie mamy i wszyscy rodzice wiedzą, teraz to wszystko jest jakby natchnione przyspieszeniem. Jest to bardziej energetyczne. I to przestało mi taką satysfakcję sprawiać, taką przyjemność jak kiedyś. To nie jest już takie rozluźniające, bo bardzo często musimy przerywać niektóre zadania po to, żeby zająć się naszymi dziećmi. A co właśnie chcę zrobić, to wprowadzić ten spokój do mojego życia, tak jak było to kiedyś. Chociaż to życie również tętniło swoją energią, to było bardziej spokojniejsze. I myślę, że tutaj w tym momencie chodzi o to, że to nie jest taki spokój fizyczny, że musimy wykonać jakieś zadania, że musimy być aktywniej poruszać swoim ciałem, tylko tutaj chodzi o ten spokój psychiczny. Że nie mamy tego z tyłu głowy, że za chwileczkę możliwe będzie się trzeba zająć swoim dzieckiem. A rzadko chyba tak jest, że to dzieci będą czekać na to, kiedy wy znajdziecie dla nich czas. I to też chyba tak nie powinno być. Czas dla dzieci powinno się znaleźć wtedy, kiedy one tego czasu potrzebują, bo one wtedy ci o tym mówią. I to przekłada się później też na dorosłe życie, że jeżeli nasze dzieci będą wiedziały o tym, że nie znajdujemy dla nich tego czasu w tym momencie, to dlaczego mielibyśmy znaleźć dla nich czas, jak będą już dorosłe? Więc to jest też takie moje małe przypomnienie, żeby cieszyć się z tego, co się robi. Nieważne, czy to jest sprzątanie, czy to jest zajmowanie się waszymi dziećmi, czy to jest płacenie rachunków, ale cieszyć się z tego, aha, kto może się cieszyć z płacenia rachunków? No ale takie jest życie. Dobrze, że mamy czym zapłacić za te rachunki. Ale robić wszystko spokojniej, wolniej, dokładniej, z przyjemnością. Jak trzeba to przerwać, to to przerwijmy, ale wróćmy do tego z taką spokojną również głową. Nie dlatego, że było coś przerwane i trzeba odetchnąć, uff, znowu to muszę zrobić, tylko po prostu na spokojnie. I to jest coś, czego Wam wszystkim normalnie życzę. Spokoju i takiego zadowolenia z tego nawet, że jest się zmęczonym. Niosę ze sobą małego obcego. Jesteśmy na spacerku, co prawda deszcz troszeczkę nam leje, ale nie idziemy długo. Idziemy do końca płotu tak naprawdę i z powrotem. Z takim widoczkiem za nami. Mały jest ubrany, a ja mam kurtkę w ogóle na sobie, która idealnie nam pasuje. To jest kurtka chyba LK albo XLK w rozmiarze takim większym, bo dzięki temu właśnie idealnie ja mogę być ubrana i mały może być ubrany i ja nie muszę go dodatkowo ubierać, więc jedyne co mu zakładam to czapeczkę, żeby mu nie wiało do środka, do ucha, więc zakładam mu czapeczkę. Nosidełko jest na mnie, jest blisko mojego ciała, no i kurtawa, która okrywa i mnie, i jego. I w taki sposób spacerkiem będziemy kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że nie macie takiej brzydkiej pogody jak my mamy. Pfu.
Te włosy. Dziękujemy Wam bardzo za czas spędzony z nami. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić nam jak zawsze łapkę w górze. Jeżeli jesteś tutaj nowa, to zapraszam Cię serdecznie, kochana, do subskrypcji do naszego kanału, a także do włączenia dzwoneczka, który zawsze powiadomi Cię o nowych vlogach. Życzę Wam cudownego dnia, wschodu lub zachodu słońca. No i co? Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa, kochani wspaniali. A i widzimy się w poniedziałki i we czwartki o godzinie 16. Pa! Pa! Chcesz coś powiedzieć? Arnoldzie? Pa!